Dzień dobry moi mini, witajcie po troszeczkę przerwie, ale witamy już was w końcu na marcowym odcineczku. Jesteśmy w marcu. No jak jest kolonia, no to co, nie byłoby coś dziwnego, byłoby coś nietypowego, jakbym powiedział, że nie ma z nami sąsiada. Dzisiaj z nami oczywiście sąsiad Oskar.
A no jestem.
Dzień dobry. Witam cię drogi sąsiedzie, witam was na pierwszym odcinku nowego sezonu, gdzie jesteśmy w marcu. Jesteśmy oczywiście, jest to jak się nic nie zmieni, u ostatni na sezon na kolonii. Ja mam jeszcze go piątku, tak jak było mówione, odcinki co 2 dni. No jak widzicie, trzy nasze ciągniki na gospodarstwie tutaj stoją. Widzicie pięknie naszego Zetorka, który z boku tam stoi z naszym rozsiewaczem, ale to jest druga część odcinka. Widzicie nasz piękny sztojer z przyczepą, jedziemy sprzedać słonecznik. No i tu jest nasz ciągnik, który dzisiaj odchodzi. Dzisiaj będziemy się z nim żegnać, znaczy nie wiadomo, bo dzisiaj przyjeżdża kupiec. Generalnie jak zauważyliście w poprzednim odcinku u sąsiada już było gadane, jak to nie widzę, to was zapraszam. Sprzedałem kurnik, który tutaj miałem, wypierdzieliłem go już w piździe, nie jest mi potrzebny.
Spalony już się dawno.
Tak jest.
<chuckles>
I sprzedałem, sąsiad mi sprzedał poza odcinkiem, dziękuję ślicznie. Jezus, wyłączyłem prawie materiał, sałatę, więc idealnie.
Dokładnie.
Dobra, ja jadę sprzedać pierwszy transport. Słonecznika będą dwa. Sąsiedzie, czy ja bym cię mógł na drugim transporcie zatrudnić, żebyś mi jeden przywiózł?
A możesz.
To się, bo mi zauważyłem, że mi to nie działa. Po prostu mi to załaduj, ja się potem, jak rozsieję nawóz, to ja pojadę.
To sobie wtedy powiesz mi, to wtedy przyjdę i nasypię.
Jo, jo, jo. Yes, of course. Dobrze. Dobra, jedziemy sobie już na naszą piękną skup. Także materiały co 2 dni. Dzień dobry. Nie wiem, jaki w niedzielę, zobaczcie, może być kariery. O Jezu, idealnie pociąg jedzie. <laughs> Nie, ale fajnie. Mam dziwne ścinki, ale mam to troszeczkę dzisiaj głęboko. Chcę ten odcinek nagrać, żebyście mieli go w końcu. Dobra, zatrzymamy się. Sąsiad, co tam, jak tam życie? Jak tam zdrówko?
A nic ciekawego.
No, poczekamy, aż pan z tej rogatki podniesie. Dziękuję, nie mogę wyjeżdżać, bo to będzie na nagraniu, to jeszcze dostaniemy mandat i tyle będzie dobra. Sztojerek leci. Sąsiad, musisz mi coś powiedzieć, bo ja tam u ostatnim chłopaku byłem się popytać o lawety, bo ja tam niedługo też będę coś przewoził.
No.
Dowiedziałem się, że do ciebie nowe nabytki jakieś mają przyjechać z lawetą, czy to jest prawda?
A no, mają, mają.
O proszę, także wiecie, co będzie na kolejnym odcinku sąsiada się działo. U mnie jedyne to będą na razie pola, aczkolwiek najbliższy nowy nabytek no będzie wymiana ciągnika. Jeżeli uda się tak, że ja będę miał 3 odcinki z sierpnia, czemu sierpnia w odcinku powiedziałeś?
A co Maciek, tak cicho byłeś?
Ten mama przecież przyszła spytać, wiesz?
O.
Dobra, sypiemy. Pierwsza, elegancki, ale ładny zestaw to jest. Prima sort. Co prawda No muszę tam jeszcze pojechać, aczkolwiek, a właśnie, będziemy poza odcinkiem. Będę poza odcinkiem. Jedna z moich przyczep idzie na sprzedaż, ta jedna wielka, znaczy ta jedna szówka idzie na sprzedaż oraz ta jedna mała, ale to jeszcze mamy czas. Właśnie ten kupiec ma niedługo do mnie przyjechać, bo z tego co mi było wiadomo, mówił, że jest na wsi, w sensie już wjeżdża do kolonii. No, kolonia jakaś wielka, strasznie duża nie jest, więc jest szansa, że niedługo tutaj zawita. Postanowiłem, że sprzedaję to do rolnika, nie sprzedaję to żadnemu innemu chłopowi, bo mówię, po co mi to jest, wolę rolnikowi niż żadnemu kupcowi, wiecie jak kupcy działają. O Jezus! Aż wrażenie przejechałem sobie zakręt, wjazd na gospę. Także no kurniki nie ma, nieopłacalny to jest biznes na razie, stwierdziłem, że nie bawię się. Dobra, ja się tutaj gdzieś stanę. Sąsiedzie, czy ja bym cię mógł zaraz prosić?
Jo, już.
Jakbyś ty się tutaj cofnął i to wszystko zrobił, naładował tą przyczepę, byłbym wdzięczny. Ja ci tutaj tak wyjadę, bo nie wiem.
Dodaj.
Jezus Maria, przecież ten pan już przyjeżdża. No maszynki pochowane, w miarę mi się to udało pochować. No 160 tysięcy, no sąsiad ma więcej, no ale jak mają być nowe nabytku sąsiada, no to on troszeczkę zgubi pieniążków. Dobra, ja wam życzę jeszcze raz miłego piątku, muszę się napić. Mirinda, o. O, wasze zdrowie na dobre rozpoczęcie weekendu. O, ciekawe kiedy, gdzie ten pan jest? Cały czas klikam, żeby nie... O, coś słychać? Nie.
Coś jedzie.
Czemu to sąsiad sprzedaje? Krótko wiem na temat, nie działa mi sprzedawanie. O Jezus Maria, co pan? Jezus. O Jezus. Panie, wjeżdżaj pan. Panie, pan. Nie zastanawiaj się. Jezus, pan. Ty, ja chyba jakiemuś pijakowi to sprzedaję, nie? Dobry.
Biegi się zacięły.
Dobry.
Dobry.
A mógłby pan tym tak trochę odjechać?
A co, automat czy manual?
Manual, skrzynia pękła.
Panie, mógłby pan mi tu wjechać na gospę, bo tu jednak sąsiad chce wyjechać. Chyba...
No to nie, ja tu stanę ci na boku, to sobie później to sprzedasz.
A ty byś nie mógł na tym jechać, jakby byłbym wdzięczny, jakbyś mi to tam pojechał.
Aha, tam na pociąg, jo?
Jo, jo, jo. Jak ta dzisiejsi ludzie. No.
Panie, weź pan cofnij, a ja sobie jadę.
No, przepuść pana, przepuść mi sąsiada. O. Wjeżdżaj pan. Panie, nie zastanawiaj się. 1700 zł za słonecznik w ogóle jest. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, wjeżdżaj, wjeżdżaj. O. Kurwa, takie auto. Ciekawe. Czy zainteresowany. O, to teraz mogę się spać. Dzień dobry, ślicznie.
Dobry,
Dobry, witam pana serdecznie. Rękę się witam.
dobry, dobry.
No pan zainteresowany jest case'em, tak?
Tak.
Wysypać to, jo?
Jo, wysyp tam. Zainteresowany pan. No to proszę przede mną. Tu jest piękny case'ik. Jakieś pytania, tam w ogłoszeniu wszystko było, ale może pan pytać.
Ile ma motogodzin i w jakich pracach brał udział z reguły?
34 motogodziny. W jakich pracach brał udział ostatnio, czy na początku swojej żywoty?
Ogólnie na początku i pod koniec.
Panie, na początku, no to wie pan, pług przyjechał czwórka Unii, coś polatał, Gruber Unii 3-metrowy. Co jeszcze? No przy transporcie z przyczepkami, z przyczepą, tą co sąsiad jeździł, no to przy kukurydzy i normalnie. Z kosiarką marki Samarz, sąsiad, on z czymś jeszcze u mnie latał?
Nie pamiętam.
Pług, no pług, przyczepy, no pług, transport i gruber tu.
Głównie go z przyczepami widziałem. A siewnik jeszcze.
I siewnik, ale stary, ale to tak bardziej jak Zetor coś tam nie domagał, albo 30.
Ten stary.
A tak to wie pan, mokre ten, no
A, mokre tereny.
A serwisowany był?
dokładnie. Panie, co 2 lata, wiesz, 2 lata temu, dobrze, sąsiad miał kapitalny remont i wymianę wszystko.
Jo, kapitalkę.
No, jo, 2 lata temu to było. Więc
Dobra.
jak pan chce się nim przejechać, to proszę bardzo.
A jak, z,
Tak?
a jak tam z elektroniką i z kogutami?
Panie, prąd.
Pogryzione przez myszy czy całe?
Panie, tu mysz nie ma, to tylko szczury. I sąsiedzi, co plują, tamty nie fajnie. Nie, no panie, wszystko jest w nim. Ja tutaj dbałem o tego case'a bardziej niż o swoją żonę, widzieć pan, jak leży. Co nic. No, ciągnik w dobrym stanie uważam, no. Kogut działa, oświetlenie wszystko działa i tam chyba rok temu mi lampy jakieś poszły, żarówki, ale to wymieniłem świece i wszystko później cacy było, więc ciągnik idealny. A pan chce go co, jako główny, do pomocy, czy jak to będzie wyglądało?
No, do pomocy, do transportu głównie.
No to panie, do transportu da się radę, nie sąsiad?
Dokładnie, sobie dość dawał radę.
No. Jak pan chce, to proszę usiąść, potestować sobie, bez problemu. Ja nie widzę przeciwwskazań. Czy pan coś jeszcze chce? Nie.
Dobra. Wykonam telefon, zobaczyć, czy dostanę tego.
Jo, ale pan chce też się nim przejechać jeszcze?
E,
Czy co? Czy jak to robimy?
Nie. W sensie widzę, że jest zadbany i widzę przez tego. Nawet jak usiądę, to widzę, że jest wszystko dobrze. To
Jo, bo tam starałem się go umyć. A jeszcze mam takie do pana pytanie. Pan z daleka jest? Z bliska?
no i tak po środku z dwóch sąsiednich wsi.
O, to pan sam przyjedzie po niego i sam go pan odwiezie. Ja w sensie na bez lawety, nie?
A,
No i super. Mógłby pan tam stanąć, to ja będę zdjęcia pana tutaj zrobił na miniaturkę, o ile to nie problem. Jak pan będzie chciał, to pana twarz. O, niech się pan tak... O, dobra. Nie, lepiej jakby pan był przed traktorem, bo był wdzięczny. O, i niech tak pan stoi. Bo wie pan, to na YouTube wszystko wie pan, no.
a, o.
Panie, opór jest po podwójny kogut, stroboskopu nie zakładałem, no bo wie pan, no idzie na sprzedaż, więc no. Jakby pan, aha, czyli wie pan, jakby już pan był zainteresowany kupnem, pan uzgadnia wszystko, to jestem w stanie, bo kilka ofert było, ale to pan był takim najbardziej, jak z panem rozmawiałem, najbardziej był chętny. Ja jestem w stanie poczekać 2-3 dni, więc bez problemu, to dla mnie nie jest problem.
Dobra, to jutro powinienem mieć decyzję z banku na kredyt.
I jo. Bo cena pasuje 25,5 tysiąca, tak jak gadaliśmy?
Bo tam było 26,5, ale te 1000 panu odejmę, bo wie pan, że wie pan jak to jest, nie?
Tak, pasuje.
Do negocjacji było, no dobra.
No wiem.
Jak z transportem, to tym bardziej, to wszystko bez problemu. Dobra.
Dobra.
O, jeszcze pan dostanie, ale tu kurde ich nie ma, bo muszę iść do szopy, a tam muszę porządek zrobić dwie opony jeszcze tylnie. Dostanie pan.
A, to akurat.
Jo, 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 bo przedni kurde miałeś do wymiany, no ale mówię, jak ma iść na sprzedaż, to nie będę wymieniał, a tylnie miałem od szwagra od szwagra znajomego pożyczyłem, znaczy kupiłem jakiś czas temu. Nie były już używane, bo te jeszcze dawały radę. Bo widział pan tego Steyera, to jest aktualnie główny koń pociągowy, no to on jego pracę wszystkie przejął, więc od można powiedzieć sezonu tak bardziej pomocniczym ciągnikiem jest. Gruberek, to wszystko. Dobra, jak pan już wszystko wie?
Dobra.
Jo, to dziękuję ślicznie.
Dziękuję.
Pan ma mój numer, w kontakcie będziemy, nie? Ale ładna audica.
To jest.
No to...
No na prezent przyszło.
O, proszę, od tego, jak ktoś taki dostał od bezdomnego dwa wiadomo jakie auta i później mu się zmarło, tak? Tak to było. Dobra, porządek jakiś na gospie mamy, pochowane niektóre sprzęty elegancko są. Sąsiad pewnie w szoku, że ja pochowałem coś.
Dokładnie. <laughs>
Dobra, wiecie co? Ja najpierw pojadę rozsiać nawóz na jednym polu rzepaku. Za chwilę sprzedamy ten mój słonecznik. No co, no kupiec przyjął, tak jak było mówione, case jest na sprzedaż. O, kurde, dobra, pojedzie przede mną. Case jest wystawiony na sprzedaż, bo chcę coś większego, trochę nowszego. Jaki przyjedzie ciągnik? Czy to będzie case, czy to będzie inna marka, wam tego nie zdradzę. Sąsiad widzę, że masz fajne te żyto. Niedługo będziemy mieli koszenie, jo?
Dokładnie.
O kurde, Maciek, podnieś swój maszynkę. Sąsiad, jeżeli się nie zmieni, udało mi się z chłopakami, ty ich nie wiem czy kojarzysz, ale to poza odcinkiem, bo nie chcę na wizji na razie takie rzeczy mówić.
No.
Jest duże prawdopodobieństwo, że takie małe ala targi małe będą u mnie przy zbiorze żyta. W sensie targi, no wiesz, przyjedzie ciągnik, jakaś maszyna na testy, więc jakbyś chciał coś potestować, to może się zgłosi, może tobie też dadzą jakąś maszynę.
Mhm. No dobra, się zobaczy.
Bo tam wiem, że mają przyjechać jakaś prasa do kostek, bo ja muszę coś, żeby to kus było. Ma przyjechać jakiś, kurde, co tam oni jeszcze mieli? No wiesz, ciągnik z prasą. Jest szansa, że przyjedzie kosiarka na pewno, bo ja swoją małą samaszką nie dam rady wszystkiego. Więc pewnie ja coś wykoszę, coś przyjedą oni wykosić, więc jak coś...
No, ja będę miał problem ze swoje, żeby skosić jednak to wszystko.
No to może się uda, wiesz, jak przyjdzie tutaj na jakieś testy, to sobie zapytasz tam, czy ci nie dadzą, nie?
<laughs>
Bo wiesz, jak ktoś po testach zawsze tam ludzie dają.
No.
Więc tutaj nie powinien być sąsiad problem, więc mówię, jest taki plan, bo ja mam tego żyta dużo. Ktoś powie, że za dużo, ale jest to bardziej myślane w stosunku do kóz, więc jeżeli przejdziemy na nową mapę, tam chcę te kozy jeszcze iść bardziej i po prostu one żrą i żrą i jeszcze raz żrą, trzy razy żrą. A my sobie jedziemy na pole, na którym w zasadzie nie pamiętam, czy ja coś zrobiłem.
Ale jadę na te pole, czekajcie, jeszcze te pole już w ogóle przyjechałem. Bo ja tak wam powiem, że dawno nas nie było na tej kolonii. Nie, dobrze, jadę. Na tym polu nie będzie oprysku, dlatego że te pole jest spierdzielone, ścieżki ma. Zrobimy trochę szersze niż powinny. Więc stwierdziłem, że sobie tutaj przyjedziemy, rozsiejemy nawóz. Witam sąsiada, co się stało?
Ja jestem tu, u siebie.
Co tam sąsiad porabia dzisiaj?
Ja tak ogólnie te nasiona przywiozłem.
Dawno, że torka nie było używanego, a nie pamiętam, kiedy ostatnio rozsiewa na tej serii był użyty, a mówię, mam taki fajny. Człowiek się rzadko używa takich sprzętów. Prawda, sąsiad?
Dokładnie.
Trochę odskoczmy do 25, bo naprawdę trochę tej 25 nie było, więc wracamy na 22 i idealnie sobie ponagrywamy. Pewnie jutro sobie człowiek usiądzie, albo jutro, bo w sobotę nie ma, ewentualnie w niedzielę. I sobie nagramy kolejny odcinek do sąsiada. No jak sąsiad, wiecie, no przyjedzie do niego nowe nabytki. No u mnie też u mnie przyjedzie jeden nowy nabytek w wrześniu.
No muszę, no.
W kwietniu. Co tu się stało? Tu w ogóle mi silnik nie zasiał. Chryste panie. Co tu się stało z tym? A tu ścieżka nie wyszła i chuj. Nie wiem, co się stało. Przyjedzie do mnie. Co do mnie przyjedzie? Przyjedzie do mnie jedna maszyna. Tak jest plan, że na razie sobie kupię jedną maszynę. Później zobaczymy, czy będzie kolejne, bo jedno na pewno potrzebuję. No nie zdradzę jaką. Był plan, żeby wymienić sobie kosiarkę na większą, bo jednak te 2,5 metra chyba ja mam, czy jakoś tak. Dziwne tu też ścieżki mi powodziły, pijany chyba, bo co nic. Więc jest taki plan, że no przyjedzie nowa maszyna, kosiarkę jeszcze zostawiam ten sezon, jak chłopaki się zgłosili, że przyjadą na tym życie. A ci powiem że to przez przypadek się zdążyło, znaczy ten stało. Pamiętasz, są te targi wszystkie jak Opolagra i Bednary, wiesz, które, nie?
No.
No to tam byliśmy jednego dnia, tam taki jeden chłop się ze mną pogadał, że jest z naszych okolic, że tam, czy nie chcemy na testy. Ty wtedy chyba poszedłeś do Agromaszu właśnie, więc mogło cię tam nie być. I się spytał mnie, czy ja nie chcę na testy wziąć sąsiada. Mówię, ja powiedziałem, że wiesz, potrzebuję głównie na sianokosy, bo jednak no to silnik mam wymieniony, na razie nie muszę silnika kukurydzy, tak jak było gadane, nie kupuję, opryskiwacz mam wymieniony, rozsiewacz. No ewentualnie pług, no ale to pług dopiero w następnych sezonach, więc mówię, dobra. Tak ten pan powiedział, tak się stało, więc mam nadzieję, że to wypali wszystko, ale do tego czasu jeszcze trochę będzie. Sąsiedzie, mam do ciebie ważne pytanie, bo ty będziesz chciał mieć dwa odcinki z marca, czy jeden?
No. Na pewno chcę mieć jeden.
A udałoby się dwa zrobić, w sensie, nie wiem, jakoś się w buraka, w sensie, bo i by u ciebie zaczęliśmy kwiecień.
No siew buraka ja mam po tym, ja mam po...
Po życie ja będę miał późnego buraka.
Albo nie dałoby ci się drugiego odcinka już ogarnąć, nie wiem, takie pole nie będziesz kupował, co na tym polu nie będziesz miał do roboty?
Nie.
Kurde, bo ja chciałem mieć 3 odcinki z tego, z marca. No to dobra, jeszcze nie mówimy, że nie będę miał, będziemy kminić, bo Jezus Maria, ty... Ej.
Co?
Dobra, nie wiem, co się stało. Więc może się uda, że będą 3. Jeżeli by się udało, że będę... Ale tu jest ładna ścieżka przyszła. Jeżeli by się jakimś cudem udało, że będę miał 3 odcinki, no to dopiero w tym trzecim przejdzie nowa wymiana ciągnika. Jeżeli się nie uda, no to w następnym będzie wymiana ciągnika i przyjazd drugiego. Dziwne, że to nie posiało, ale to mniejsza o to. No co, no rozsiewam nawóz na pszenicę tutaj. Taki mam plan, żeby sobie trochę pszenicy eleganckiej, żeby ładnie rosła. Tutaj wywieziemy. Pierwsze ścieżki no trochę nie wyszło, ale wiecie, jak człowiek wchodzi w nowości, to nie ogarnia wszystkich rzeczy. Nie wiem, czemu to nie wyszło. A też będę miał nauczkę na przyszłość. Miałem dzisiaj kupować pole, ale stwierdziłem, że sobie nie będziemy kupować pola, zostawiamy kupno pola na następny odcineczki, bo jeszcze będzie trochę tych. No sąsiad maszyny, ja na razie bardziej w pola, ale to tak wyszło, że wyszło. No i wracając do tego, co ja tutaj mówiłem, że no rozsiewam nawóz, rzadko to jest akcja, będę jeszcze miał opryski, ale to opryski będą pewnie w maju. Więc ja na pewno chcę sąsiad w tamtym sezonie, ty miałeś majowy odcinek, ja chcę mieć majowy, bo bym chciał rzepaki sobie wszystkie upryskać. Elegancko by było fajnie, żeby opryskać sobie rzepaki. No, bo ja mam 3 pola rzepaku. Generalnie nie wiem, czy sobie coś jeszcze zrobię w tym odcinku, czy jakąś drugą akcję. A sąsiad, ty te, no bo nie ukrywajmy, u ciebie będzie wymiana maszyn, pokoleniowa wymiana maszyn, nie zdradzę jaką.
No, no.
Czy ty już je wystawione masz? Jak to wygląda?
Mam wystawione.
A, i co się zgłaszali ludzie?
I jeden już jest sprzedany.
O proszę, a drugi?
Drugi tam chętnie dzwonili. Ale na razie jeszcze decyzji nie było.
A jak myślisz, kiedy ci się to sprzeda? Teraz w marcu, w kwietniu?
Jeden mówi, że weźmie w marcu.
O proszę.
Jedną rzecz.
O proszę. Wiecie, ja, kurde, jakby mi się udało ten z tego, Boże, za to zostaje. Jakby mi się udało sprzedać za pierwszym razem ten zestaw, znaczy tego case'a, to byłbym w siódmym niebie. Jakby ten pan, ten rolnik go wziął. Kurde, nie zapytałem się, a tak przejdzie następny odcinku, to się spytam, ile tam hektarów ma. No powiedział, że będzie jako środko, jako ten, nie no, ale jako ciągnik transportu, to sąsiad powiem, no to sam potwierdzi, nie był zły.
Nie, nie był.
Kurde, jak widzicie, słoneczniki moje skoszone. Elegancki haj. No to no będzie troszeczkę tutaj akcji, żyta trochę mam do koszenia. No ale to jak było mówiąc, coś się samo koszę, coś chłopaki przyjadą, bo to mi się udało ogarnąć. Sąsiad coś tam i ostatnio w kościele jak byliśmy po mszy mówi, że coś tam o kosiarce myśli, więc może mu się uda jeszcze przetestować jakąś. A ty co w ogóle teraz robisz, bo nie wiem, czy się pytałem, a jak się pytałem, to nie usłyszałem.
Ogarniam na gospie.
Aha, szykujesz się pod przyjazd, jo? <laughs> Ty cwaniaku.
Nie, nawozy i nasiona po prostu wyjechałem.
A. Kurde, ci powiem, że ja też będę musiał jakieś nasiona nawozy położyć. Na tej serii ci powiem, do nikogo nie przyjechał też powód nasiona i nawoz, żebyśmy się zamówili, nie? Nie.
Ja sobie na paletach przywiozłem po prostu.
Ale nie było, że wiesz, że jeszcze zamówiliśmy firmy żadnej, ani jo.
A to tak.
A właśnie, ja to trochę późno mówię, ale zobaczcie sobie na YouTubie shorts z tej akcji słonecznik, co tutaj była koszona jutro, bo stwierdziłem, że jak wrzucę odcinek, to wam shortsa wrzucę. Z tego tutaj było, czy ja tu jeszcze mam, kurwa, 20 minut odcinka. Nie mam nic chyba do zrobienia już, bo taki miał być to tylko, wiesz, wiedziałem, że trochę zajmie mi, aż ten pan przyjedzie. Rozsiałem sobie nawóz, czyli to, co było moim głównym celem. Na ten odcinek udało mi się zrobić. Sąsiad, ty pamiętaj te belki moje, twoje belki wziąć, co u mnie są.
A jo, no wiesz, ja na razie tak, aż tak już nie potrzebuję, ale wezmę spokojnie. <laughs>
To dobrze, jakbyś mi powiedział, że ich nie bierze, jednak to mi się zapaka, to idą pod palenie. Co nic.
A gdzie one stoją?
Ty, z tyłu. Bo sąsiad, czemu?
A tu na 30.
Sąsiad, ty wróciłeś terem na gospę i zamknęła się brama, czy tylko mi się to zbugowało?
Ci się coś zbugowało.
A bo ja mam jeszcze na przyczepę, nie wiem, co się dzieje, sąsiad, ale ja mam taką do ciebie, Jezus, tam, no Maciek, zostaw ciągnik przy wjeździe, no przy domku. Ja mam taką prośbę, że jakbyśmy później przy jakimś odcinku trochę dalej, bo na razie nie muszę, żebyśmy spróbowali, żebyśmy naprawili serwer, bo ja mam jakieś ługi-bugi ostatnio tutaj.
No dobra.
Więc, ale na razie jak wiesz, jak u ciebie nagrywam, bo też nie będę cię potrzebował, albo coś, to się dam radę. Dobra, my idziemy sprzedać ten słonecznik, bo są pieniądze mi potrzebne, które będziemy wydawać, czy ich nie będziemy wydawać, nie wiem, nie wiem. Kurde, wróci i dało nam się
W stronę biogazowni nie patrz jak coś. Chłopaki coś działają.
A, dobra, dobra. No pewnie znowu jakoś kurna sieczkarnię będą sprawdzałem, nie zdziwię się. Jak to chłopaki. O Jezus, przepraszam, nie to kliknąłem. Zły przyciskiem. Dobra, pociąg zaraz przyjedzie. Więc ja sobie wrócę na gospę. Poczekam. No nie, no nie robię drugiej akcji. Bo głównie zależało mi, żeby ten pociąg, żeby ten case'ik był, więc Więc co, no case'ik no pojedzie. Mówiłem, że tutaj pojedzie w tym sezonie. Mam nadzieję, że to się uda. No porobił swoje, ale chciałem go wymienić coś nowszego, lepszego. Troszeczkę mi się nie ukrywam znudzi z tych wszystkich ciągników, bo ani Zetorek mi się nie znudził, ani 30, ani tamten malutki case'ik. Ten jakoś mi się znudzi, nie wiem czemu. Jakoś zakup był dobry, ale coś w nim niestety mu brakuje. Ale swoje zrobił 33, myślałem, że to 35 ma tygodni bije, no ale niestety mu się nie uda. No chyba że jeszcze w następnym odcinku nim coś porobię, ale to wszystko się okaże, jeżeli będę 3 marcowe odcinki miał, no to on jeszcze następny sobie coś porobi. Tam potem wyślę filmik, no temu, jeżeli on go kupi oczywiście, jak pracuje w polu. Więc co, no będzie wymiana ciągnika. To już wam zdradzę. Pierwsza w ogóle u mnie, bo sąsiad wymieniał dwa ciągniki sprzedawał.
<laughs> No.
Dwa, no a u mnie pierwsza. Ale to i Ursus.
Władek pojechał i ten, i Ursusik z turem.
I Ursus. U mnie pojedzie, ja zrobiłem.
Obydwa ciągniki były z turem. <laughs>
No, u mnie nie, o proszę. To teraz Deutz pojedzie, który, ej nie, no zostaw Deutz ciągnik.
Nie no, Deutz zostaje. Ona akurat się sprawuje. John Deere też.
Ale jestem sąsiad ciekawy, że się tam zakupię za ciągnik. A to się dowiem, powiem. Więc zrobiłem tu jakiś taki porządek, no moja przyczepa, pięknie tutaj stoi, moja cargo. Udało mi się tutaj wjechać, ale na styk. Więc uwierzcie mi, że było ciężko. No jak nie ma tego kurnika, to od razu tu, nie wiem, ładnie wygląda, trochę więcej miejsca jest.
Więcej terenu masz trochę.
Jo, no
A gdzie aż taki na styki ono nie jest.
nie stawiam szklarni drugiej, bo nie opłaca się tutaj, ale był plan. No co, no beczka będzie niedługo użyta jak przecież ciągniku, uwierzcie mi, że tak wyczekuję ten ciągnik, że nawet nie wiecie. Ale odnośnie tego ciągnika pogadam w następnych odcinkach i do za ten słoneczny sprzedać się trochę pogadam. No rozrzutnik brudny, bo będzie pracował. Nie robię dzisiaj drugiej akcji. Generalnie będzie wykupowane 3 pola, w sensie 3, no dwa już wiecie, ale to musimy sąsiadem ogarnąć, bo nie wiem, co się stało, ale no ługi bugi z tym serwerem. Na jednym polu ten rolnik przesiał mi uprawę na żyto na kiszonkę. Na drugim polu ja sam zasiałem, więc sąsiad będzie musiał tak zwanym F12 ustawić, bo ja nie wiem, co się stało. Ale to spokojnie, to jeszcze masz czas i ja będę jedno pole kupował, ale to w następnych odcinkach. A sąsiad, nie mówiłem ci, pamiętasz jak ci mówiłem, że potrzebuję pole do pyrków kartofli?
No.
O, idealnie pociąg chciał. To już mamy ogarnięte. Na sklepie już byłem, chłopak, ten, ulotkę byłem, podpisałem umowę i w kwietniu będzie brane. Jo, w kwietniu mogę, ty, czekaj, ja muszę sprawdzić, kiedy ja mogę pyrki sadzić. W kwietniu, nie? Jo, w kwietniu.
Świetnie, świetnie. Dobra, jedź.
Ty sąsiad, ja mam tylko 15 ton, tu weź mi to załaduj, bo ja nie umiem załadować nawet.
O, to jest wszystko. A! A wiesz co mogło się zbugować?
Że to przeszła twoją?
Nie, na moją nie przeszło.
I co teraz?
Czekaj.
To mogło przyjść, dobra, wiem na którą.
Aha, dobra, no to mi to załaduj i bądź na tamtej gospie, to przelej mi te pieniądze, jakby ci tam przyszło. Chociaż nie powinno, bo to będzie u mnie wynajęte.
Jo.
No niestety, o, ładuje się. No niestety musimy tak sprzedać słonecznik, taka jest ta mapa. No, nic z tego nie zrobimy. Na nowej mapie mam nadzieję, że tych skupów będzie trochę więcej, a jak nie, to się trzeba.
Masz.
Dziękuję jeszcze.
Jedź.
27 600. Co, czekaj, jaka była najwyższa cena?
1699.
Dobra, sobie zapamiętam to. Jezu, nie pisz.
Teraz jest najwyższą.
Czekaj, ja się to zapiszę, dobra?
Jedź.
Żeby, wiesz, wszystko było w kalkulatorze. Czekajcie, kalkulator. A w sumie mogę ruszyć w sumie, no. Ma sąsiad rację. 1699 dodać 2, 7, 6, 0, 6. Nie dodać, idioto, tylko
<laughs> Pomnożyć?
razy.
Albo podzielić?
Dobra, już mi nawet nie wyszło. 1, 7, 8. No, pieniądze będą z tego fajne. Powinny być fajne. O, witam sąsiada gospę. Sąsiad ci powiem, że dobrze, że jeszcze popatrzyłem w telefon, miałem nisko ekran, bo miałem nie patrzeć na biogazownię, nie? <laughs> No to dobrze, miałem ekran nisko.
Dokładnie.
Teraz naprawdę się dostanę ja to. Jo, dostałem wszystko ja.
Dobra.
Więc przyszło fajne. No 206 tysięcy, mamy 200 tysięcy na koncie. No ale przyjdzie wymiana ciągnika, kupno ciągnika, pieniądze nam znikną z tego konta. Ale to do tego czasu jeszcze trochę będzie. Widzę, że tam chłopaki fajnie działają na tym tamtym skupie. No i co? Nic nie robię w polu. Na następnym odcinku zaczniemy coś w polu wychać sąsiad. Albo dobra, jeszcze na odcinku sam sprawdzę, bo ja znam, że sobie zapomnę.
No. Co?
Bo myślę, że będzie 22, 25 inne mapy. Pyrki mogę w kwietniu sadzić. Dobrze, dziękuję. Chciałem się upewnić, że na pewno pyrki w kwietniu będą. Więc no następnym odcinku, jeżeli się nie zmieni, będziemy siali na nowym polu. Taki mam plan, żeby sobie zboże posiać na nowym polu, bo to jest mój cel. Ale to oczywiście w następnym odcinku. Ale jeżeli jak chodzi o następny odcinek, to was zapraszam serdecznie do mojego sąsiada kochanego, u którego no będzie się dużo działo. Sąsiad, masz przygotowany już alkohol księdza na to, co tam.
Jo, wszystko ogarnięte.
No proszę, no to będziemy pić. Chłopie, jak ja się sprzedam swój ciągnik, to będziemy w totka. To będziemy, chłopie, cały tydzień raz nie będzie. Krótszy odcinek był chyba pierwszy, że nie mam trójki szło do tego odcinka, no ale no trudno, no szczerze nie brałem się pod uwagę dzisiejszej drugiej pracy, bo głównym moim celem było rozsianie nawozu i to mi wyszło. Sprzedaż słonecznika i to mi wyszło, czyli zarobek, no i przyjechał kupić, więc wszystko mi się udało. W zasadzie, no co, na następnym odcinku zrobimy siewy, zrobimy sobie jakieś, nie wiem, obornik, albo gruberowanie, jeszcze jakiś obornik będzie, jeszcze gnojowica. To się wszystko na odcinka zrobi, więc będę tak się starał, żeby przynajmniej 2-3 akcje były na odcinku.
Jeżeli ja będę miał majowy odcinek, bo tak chcę zrobić, już sąsiada zaczniemy żniwa, ja będę miał majowe opryski, więc jeszcze będzie coś się działo, ale to oglądajcie te odcinki, także pamiętajcie, odcinki co 2 dni, w niedzielę będziecie mieli odcinek chyba z kariery, albo coś się uda nagrać, ale to jest wszystko. Do zobaczenia. Czy będzie live, to się okaże. Ja wam serdecznie za materiał dziękuję. Zapraszam do zostawienia łapeczki w górę, subika, napisania komentarza. Wbijcie do sąsiada na odcinek, bo pewnie będzie niedługo nagrywany. Ja wam serdecznie dziękuję, życzę wam miłego piątku, zacznijcie sobie weekend.
Dokładnie.
Ja mam w sobotę Oktoberfest, będzie pite. No był z nami oczywiście sąsiad.
Byłem.
I był z nami gość specjalny, czyli kupiec, ale on się nie będzie żegnał, albo się pożegna. Chyba, o, także był.
Byłem.
Także ja wam dziękuję za ten materiał. Do następnego, trzymajcie się. Nara i elo.
Elo.
Do widzenia.